więc można policjantów obrażać, prawda? Bo ty powiedziała, ty masz wyrok, że można, tak.
Tak, ja mam, że można obrażać policjantów.
Więc ja będę chciał, ten pan funkcjonariusz policji monieckiej zapłaci po 10 tysięcy plus VAT, nie było sprawy, czyli 24 600 do 7 sierpnia nie ma sprawy. Jeśli nie zapłaci, to ja podejmuję kolejne działania. Dostaję do zapłaty w euro, a później jest wpisany w Krajowy Rejestr Dłużników. I doba, skończyła się zabawa. Żadnego kredyciku się nie weźmie, nawet telefonu na abonament nie weźmie. Z bankiem będzie miał problem.
Słuchaj,
Tak?
mamy już taki jeden przypadek, mamy już taki jeden przypadek. Możesz się pochwalić, czy nie możesz się pochwalić?
Tak, Rafał, z którym rozmawiałem na ten temat, wpisał prezesa Sądu Okręgowego w Jeleniej Górze na 250 tysięcy i też się dało do Krajowego Rejestru Dłużników. Powiem wam, że ta opcja wpisywania policjantów, wy sobie, on wam ma zapłacić, nie płaci, to jest wpisany jako dłużnik. Powiem wam, skończyły się czasy, kiedy taki jakiś tam koleś, którego tukli w przedszkolu albo w szkole i został policjantem i on teraz myśli, że on będzie się znęcał nad obywatelami, nie wypełniał będzie przysięgi, której składał, że on będzie uważał, że on jest szeryfem. Chyba mu się w dupie poprzewracało. Więc teraz my pokażemy, tak jak myśmy kiedyś, pamiętasz, Marzanna, pokazywali, jak się rozgrywa policję na Podlasiu. Spontany wolności pięknie pokazały, że policja nie wiedziała, gdzie ma jechać. To teraz pokażemy. Chcecie z nami zadzierać? System, w którym wy funkcjonujecie, dał nam takie piękne narzędzia, że wy będziecie mieli, nie użyję wulgaryzmu, przesrane będziecie mieli. Czyli będziecie dłużnikami. To jak wy nas traktujecie, my traktujemy was.
Panie, pan jest poszukiwaną osobą.
Tak? Za co? Jak poszukiwaną?
Już panu powiem za co.
Proszę powiedzieć. Podobno jestem poszukiwany.
Proszę?
Jestem poszukiwany, tak?
Proszę pana. Pan Paliga Robert?
Tak, Paliga Robert.
Okej. Rodzice Marian Władysława?
Tak, zgadza się.
Pana numer PESEL 72 03 26 03 331.
Tak, zgadza się.
Okej. No to jest pan poszukiwany przez komisariat 5 w Częstochowie, proszę pana.
Na podstawie postanowienia Sądu Okręgowego w Częstochowie do sprawy o sygnaturze 2K 178/18.
Tak. Tak. Ale teraz jak jestem poszukiwany?
To jest ta sama sygnatura co Krakowie.
Ale jak jestem? Przecież dozór mam za to, to jak jestem poszukiwany?
Ale niech pan.
No dobra.
Nie, dobra, mówcie, proszę.
Przecież no nie ja, rejestrowane to proszę pana było dzisiaj, czyli od godziny 14:38 jest pan osobą poszukiwaną.
Nie dzisiaj, 23, dzisiaj jest.
Nie, 31 jest data wprowadzenia. Nie, przepraszam.
Czyli od dzisiaj jestem poszukiwany. Ale jak poszukiwany?
Już panu, nie, źle panu powiedziałem, źle panu, przepraszam. Od 23 jest pan poszukiwany.
A dzisiaj wprowadzili.
Ale to nie mogłem być, bo ja mam dozór na Podlasiu.
Dobra, proszę pana, ja zrobię wydruk, bo ja pana tu nie mogę wpuścić. Zrobię wydruk i panu pokażę.
Okej.
Niemniej jednak no jest pan osobą do zatrzymania.
Jestem do zatrzymania, tak?
Tak.
No kurczę, to jak ja mam teraz napisać te dokumenty, które...
W aresztu, co ja mam panu powiedzieć?
No.
Przecież nie ja wydałem postanowienie.
Znaczy jestem zatrzymany, tak?
Tak, ale telefon już prosiłbym, żeby pan schował w takim razie.
No dobra. Słyszę, słyszę. Dobra, wyłączam telefon, jestem zatrzymany w komisariacie w Katowicach.